Cześć, to znowu ja. Niestety to bardzo krótki filmik. Chciałam wam tylko powiedzieć, że jest konkurs, kto da nazwę temu klonowi, przeze mnie wymyślonemu, ten wygra konkurs i dla niego zbuduję nową makietę. Wiem, krótki filmik. Bardzo krótki. Chciałem jeszcze zaprezentować wam, zbudowałem do końca ten pomost i chciałem wam go pokazać. Oto i on. Ta-da-dam. Oto i on. Tutaj płotek, kład, takie działko, które się obraca we wszystkie strony o 100, 280 stopni. Tutaj już go pokażę. Komando ROW. Tutaj jest człowiek, bo to bitwa o planetę zamieszkaną, jakiś ludek. Tutaj Han Solo ma ostrego skilla, bo zastrzelił Sita, no i jakiegoś gościa. Tutaj klon. No wiecie, Snowtrooper, tylko że bez hełmu. Śmigacz. Tutaj broni brakuje jednej, bo do działka obracającego się w 180 stopni zabrakło. Tutaj klon bez hełmu z takim pistoletem. Tutaj czekać. Głowa droida specjalnego. Han Solo ma ostrego skilla. No i tutaj tak idzie, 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 idzie. No i tutaj strzela. Okej. Pamiętajcie, w komentarzach napiszcie nazwę dla tego, no nie wiem, custom klona. Okej? Hej!